Intersolar 2022 Monachium. Wracamy po dłuższej przerwie. Przed nami 3 dni spotkań z fotowoltaiką, magazynami energii, elektromobilnością oraz systemami zarządzania energią. Dzisiaj wyjątkowo za kamerą będę stał ja, a całość reportażu poprowadzi Bogdan Szymański.
Jak wspominał Grzegorz, po długiej przerwie wracamy na targi Intersolar. Co ciekawego, to co mogliśmy się spodziewać, magazyny energii rozwijały się od kilku lat w Niemczech, teraz widzimy je także w Polsce za sprawą dotacji. Zainteresowanie magazynami energii rośnie, a my się zastanawiamy, w jakim kierunku pójdzie domowy magazyn energii. Czy będzie to taki układ, czyli falownik hybrydowy, mający możliwość podłączenia zewnętrznie modułów fotowoltaicznych i zewnętrznego akumulatora, czy może rynek pójdzie w tym kierunku, czyli powiedzielibyśmy takiego monobloka, w którym mamy i falownik, i magazyn energii, do którego oczywiście możemy sobie zewnętrznie podłączyć moduły fotowoltaiczne i wpiąć się do wewnętrznej sieci w budynku. Rosnące ceny energii powodują, że firmy coraz bardziej zainteresowane są coraz większymi instalacjami fotowoltaicznymi. Oto falownik 25 kW, 50, 100 kW, 255 kW. Falownik, na którym wykonuje się farmy fotowoltaiczne. Będziemy szukać na targach, czy producenci idą dalej, idą w coraz większe moce, czy będziemy mieć już niedługo falowniki dedykowane na farmy fotowoltaiczne, falowniki szeregowe o mocach ponad 250 kW. Taki moduł akumulatorowy ma pojemność około 50 kWh, oczywiście pojemności całkowitej, i moc około 28 kW. Jest dodatkowo chłodzony cieczą, aby zwiększyć żywotność i zwiększyć wydajność. Jak się Państwo domyślacie, po tych parametrach nie jest dedykowany do domów, nie jest dedykowany także dla firm, jest dedykowany do skali przemysłowej. Tego typu moduły łączone są razem w całe stacje, które przyłącza się do sieci po to, żeby ją stabilizować. Taka oto stacja, jedna z mniejszych, ma moc już około 2,7 MW i pojemność tysięcy kilowatogodzin. Dość powszechne rozwiązania w Wielkiej Brytanii właśnie dla stabilizacji sieci i awaryjnego zasilania właśnie w tych pikach. Myślę, że to rozwiązanie powinno być coraz częściej stosowane także na polskim rynku mocy.
Domowe magazyny energii to jest to, co chyba nas w Polsce najbardziej interesuje teraz za sprawą mojego prądu 4.0, o którym wielokrotnie mówiliśmy. Jesteśmy na stanowisku Huawei'a i oglądamy Lunę 2000. Kompaktowe rozwiązanie od 5 do 30 kWh. No trzeba przyznać o bardzo ładnym designie, ale także z czymś nowym, z zabezpieczeniem przeciwpożarowym. Jeżeli doszłoby do zwarcia, jeżeli doszłoby do uszkodzenia ogniwa i powstania samozapłonu, rozpylany jest specjalny proszek, który ma ten pożar ugasić. No, widzieliśmy spektakularne pożary samochodów elektrycznych, dlatego takie rozwiązanie myślę bardzo ciekawe i pewnie wielu producentów też pójdzie w tym kierunku. Ale to, co jest bardzo ważne przy akumulatorach, przy magazynach energii, to zwiększenie autokonsumpcji. Tutaj też Huawei prezentuje nowy system zarządzania energią, który można także połączyć z ładowaniem samochodu elektrycznego, no właśnie po to, aby maksymalizować bieżącą autokonsumpcję, bo jak wiemy, ta energia, którą zużyjemy na potrzeby własne, jest zawsze najdroższa w stosunku do tej, którą sprzedamy do sieci. Jesteśmy ciągle na stoisku Huawei'a i tutaj przyglądamy się nowemu oprogramowaniu, które ma się nazywać EMMA. Ma to być inteligentny system zarządzania energią, dostępny podobno na koniec tego roku, ale znając Huawei'a pewnie jeszcze chwilę na to poczekamy, ale będzie na co. To oprogramowanie ma w sposób inteligentny zarządzać energią, która jest produkowana przez system fotowoltaiczny, ma zarządzać magazynem energii, czasem jego ładowania, rozładowaniu, ma przewidywać pogodę, jaka będzie produkcja w kolejnych dniach i także ma mieć możliwość zarządzania ładowaniem samochodu elektrycznego, posiłkując się także danymi o cenach energii, aby zyski, które będzie generowała nasza inteligentna instalacja fotowoltaiczna wraz z magazynem energii, samochodem elektrycznym, były po prostu jak największe. Więc nie tylko sprzęt, ale także oprogramowanie to będzie ten game changer, który będzie rozwijał nasz rynek prosumencki. Nowe rozwiązanie SolarEdge'a na farmy fotowoltaiczne to coś, czego brakowało tej firmie właśnie na polskim rynku. Falownik 330 kW, całkiem sporo, który współpracuje z nowymi optymalizatorami H1300, do których można podłączyć dwa moduły fotowoltaiczne o mocy każdego aż do 650 W. Rozwiązanie bardzo optymalne, jeżeli chodzi o farmy fotowoltaiczne, tak zapewnia przynajmniej Product Manager. Dopytałem także o dostępność. W Ameryce Północnej będzie dostępne już końcem tego roku. W Europie nie tak dobrze, bo jak dowiedzieliśmy się, to rozwiązanie ma być dostępne dopiero w marcu przyszłego roku. Niemniej jednak warto śledzić SolarEdge'a, bo jestem przekonany, że to rozwiązanie także zacznie trafiać na polskie farmy fotowoltaiczne.
Za pomocą akumulatorów litowo-jonowych nie jesteśmy w stanie zgromadzić energii z miesiąca na miesiąc, nie mówiąc już z roku na rok. I tutaj z pomocą przychodzą nam rozwiązania w zakresie magazynowania wodoru, gdzie z energii elektrycznej produkowanej najlepiej z modułów fotowoltaicznych produkujemy wodór, który magazynujemy w stalowych zbiornikach i możemy go wykorzystać na dwa rodzaje. Albo z powrotem za pomocą ogniw paliwowych produkować energię elektryczną, albo ładować samochody wodorowe.
Wielu z nas, wielu naszych klientów posiada już systemy fotowoltaiczne, które były nieprzygotowane jeszcze, czyli to nie były instalacje hybrydowe, nie były przygotowane do magazynów energii. Jeżeli chcemy rozbudować taki system, warto zastanowić się nad magazynem energii, który posiada już sobie kontroler ładowania, dzięki czemu możemy go przyłączyć do standardowej instalacji fotowoltaicznej. I druga ciekawostka, czy rozróżniacie systemy EPS i UPS? Otóż system EPS, który spotkacie się z wielu magazynach energii, czyli Emergency Power System, to są systemy bateryjne, które zastartują dopiero gdzieś po około 3 sekundach, ale jeżeli chcecie traktować źródło jakie zasilania awaryjne domy, to interesują Was systemy UPS, które zastartują poniżej 10 milisekund.
Jeżeli zastanawiacie się, jak umyć dużą farmę fotowoltaiczną, no to właśnie znaleźliśmy tego typu urządzenie. 5-6 modułów w rzędzie pewnie spokojnie jest w stanie umyć za jednym razem. I oczywiście musimy sprawdzić, czy jest miękkie włosie, aby nie porysować szkła modułu. Zgodnie z oczekiwaniami po 3 latach urosły także moduły fotowoltaiczne, zwiększyły się ich wymiary, dlatego że ogniwa nam urosły, ale zwiększyła się także moc. Tutaj mamy w tym przypadku 665 W peak w jednym module. Bardzo ciekawe rozwiązanie na farmy fotowoltaiczne, ale nie chciałbym mieć tego na dachu. Jedno z większych zaskoczeń, jakie spotkaliśmy na targach, to stoisko Longi, gdzie spodziewaliśmy się nowych modułów, nowych technologii, a tutaj zaciekawił nas elektrolizer i produkcja wodoru. Jak dopytaliśmy, ten produkt, to tutaj Państwo oczywiście widzicie prototyp, jest już dostępny na rynku. Moce produkcyjne to 2 gigawaty, ma być dostępny także na rynku europejskim, czyli ta transformacja energetyczna, o której dużo się mówi w Europie, także widzimy ją tutaj na targach w dostępnej technologii.
To, co widzimy u kolejnego producenta, to rosnąca liczba busbarów. 16 chyba stanie się niedługo standardem, szczególnie dla dużych modułów fotowoltaicznych. Ale ciekawe jest to, czego nie widać, a co możecie Państwo doczytać, to jest moduł w technologii N-Type, o której też sporo mówiliśmy i o jego zaletach, chociażby o tym, że ma bardzo niski współczynnik degradacji w pierwszym roku, poniżej 1%, 0,4% w kolejnych latach. Duża przewaga nad P-type'ami, ale miał jedno ograniczenie. Była nim cena. Ale jak dopytaliśmy tutaj na targach, ta cena w kolejnych latach, a może już nawet w przyszłym roku, będzie zrównywać się z P-type'ami. Co więcej, w przypadku Jinko większość produkcji ma iść właśnie w kierunku N-Type. Więc jeżeli na to stawiają duzi producenci jak właśnie Jinko, możliwe, że także w tym kierunku pójdą inni producenci i szybciej niż spodziewaliśmy się, rynek zdominują nam P-type'y, przepraszam, N-type'y w technologii także bifacjalnej. Kolejna technologia, którą ciężko zobaczyć, o której wielokrotnie pisaliśmy w redakcji, to TopCon. Ma on zastąpić popularne perki i tego typu moduł znaleźliśmy na stoisku Phonosolar. Nowa seria, także w technologii N-Type, wyższa wydajność, bardzo niski lead. Prawdopodobnie będzie to przyszłością.
I tutaj na targach Intersolar sytuacja podobna jak mieliśmy na rynku telewizorów, gdzie jeden z producentów dominował z matrycami OLED i tak samo mieliśmy z modułami opartymi na ogniwa N-Type, a teraz na targach Intersolar widzimy je w wielu miejscach, również na stoisku firmy Q-Cells.
Jeżeli mówimy o falownikach, które współpracują z magazynami energii, to warto podkreślić, że nie każdy falownik, który współpracuje z magazynem energii, jest falownikiem hybrydowym i może działać na wyspę. Jeżeli już mamy falownik, który może działać na wyspę, to co mówił Grzegorz, warto zwrócić uwagę, jak szybko następuje przełączenie, czy faktycznie mamy funkcję UPS, czy nie mamy. Tutaj jesteśmy na stoisku Hypontecha, ich nowy falownik hybrydowy właśnie też tą funkcję UPS-a ma. Ale trzecia rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to czy falownik w tym przypadku trójfazowy zasila symetrycznie wszystkie fazy, czy jest w stanie działać asymetrycznie właśnie tak jak Hypontech. No jest to dość istotne w domku jednorodzinnym, no bo możemy mieć taką sytuację, że mamy pobór tylko na jednej czy na dwóch fazach, a nie na wszystkich. Serię Polskie Akcenty na targach Intersolar w Monachium zaczynamy od stoiska ZPUE. Firma doskonale znana każdemu energetykowi. Tutaj prezentuje ładowarkę do samochodów elektrycznych, która ma wejście AC, złącze AC, ale także szybkie ładowarki DC 150 kW. Korzystając z tego, że jesteśmy na targach, spróbujemy zajrzeć do środka, jak wygląda ładowarka dużej mocy. To, co jest także bardzo ciekawe, to kontenerowy magazyn energii. 100 kW mocy, ponad 200 kWh, stacja dedykowana do stabilizacji sieci średniego, no pewnie też niskiego napięcia.
Kolejny polski akcent, który udało nam się znaleźć w Monachium, to firma Korab, znany producent konstrukcji sporczych. Tutaj na targach prezentuje konstrukcję dedykowaną do montażu modułów w układzie pionowym. Bardzo ciekawe rozwiązanie w zakresie agrofotowoltaiki. Mam nadzieję, że zmiana legislacyjna spowoduje, że tego typu konstrukcje także zobaczymy na polskich polach i pastwiskach. Kontynuujemy polskie akcenty na targach Intersolar. No coś, czego nie widzieliśmy kilka lat temu, teraz widzimy polskich producentów, polskich dystrybutorów, którzy eksplorują europejskie rynki. Keno, dobrze znana hurtownia z Gliwic, teraz jest obecna na rynku niemieckim, ale także węgierskim i norweskim. Na targach prezentuje się ze swoimi konstrukcjami, ale także z innymi swoimi produktami. Proszę Państwa, przed nami chyba rekordzista, 2,30 na 1,30 m, moc 710 watów. Moduł firmy Ryzen to moduł, który ma największą moc, jaką udało nam się znaleźć na targach. Jeżeli Państwo znaleźliście moduły większej mocy, podzielcie się tą informacją w komentarzach. Chodząc po targach mamy wrażenie, że każdy producent albo prawie każdy producent wdraża bądź chce wdrażać magazyny energii, a przed Państwem największy paluszek na tych targach.
Za nami cały dzień targów Intersolar, w sumie to 12 hal i falowniki i moduły fotowoltaiczne, magazyn energii.
No, przyznam szczerze, że w pierwszy dzień nie udało nam się zwiedzić wszystkich stoisk dokładnie. Oczywiście przeszliśmy wszystkie hale, ale to są ciągle bardzo, bardzo duże targi, choć mniejsze niż kilka lat temu. Jeżeli zadałbyś pytanie, czy warto tutaj przyjechać po 3 latach, bo no nie było nas 3 lata, tak samo jak większość chyba osób, to zdecydowanie tak.
No, to jest jeszcze ciekawe, bo Zdecydowanie tak, ze względu na to, że widzimy nowości rynkowe i rozwiązania, ale też dlatego, że spotykamy tu wszystkich znajomych branżowych, których w Polsce nie możemy znaleźć.
Tak, to jest bardzo ciekawe, że właśnie łatwiej się w Monachium często spotkać niż w Polsce, ale ja myślę, że też można pewne takie duże trendy zauważyć. Po pierwsze to, co nas nie zaskoczyło, to, że dominują tutaj magazyny energii, rozwiązania hybrydowe z magazynami energii i tak dalej, i tak dalej. I tego się spodziewaliśmy i to tak jest. Pewnym zaskoczeniem dla mnie jest przez ten okres 3 lat taki duży postęp wielu chińskich firm. Nie wiem, czy też masz takie wrażenie, ale ja odniosłem takie wrażenie, że jak jeszcze kilka lat temu, to wyglądało to tak, że ten nurt zawsze kreowały firmy europejskie, a te chińskie firmy podążały za tymi trendami. Teraz odnoszę wrażenie, że te innowacyjne produkty często w pierwszej kolejności pojawiają się właśnie w Azji dokładnie i dopiero później one są rozwijane w Europie.
Z Azji.
To akurat nie jest chyba najlepsza wiadomość dla europejskiego przemysłu.
Dokładnie tak, bo to nie tylko sprzęt, ale też oprogramowanie. W końcu też sam miałem wiele dylematów, gdy miał magazyn energii, w jaki sposób go ładować, rozładować. Na jednym ze stoisk też widzieliśmy już sztuczną inteligencję, która ma zadbać o to.
Tak, tak. Na pewno ta kwestia programowania, którą też ciężej pokazać, ona jest niesamowicie ważna, ale co jest ważne i to też pokazywaliśmy w naszych nagraniach, to to, że producenci zaczynają myśleć też o designie, że fotowoltaika to nie jest tylko kwestia efektywności, ale też musi to ładnie wyglądać, no bo często w domu no nie ma pomieszczenia już często takiego czysto technicznego, gdzieś instalujemy to w miejscu, gdzie jest ono często widoczne i warto, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Ale <clears throat> coś, o czym jeszcze chciałbym powiedzieć, to o kolejnym trendzie, który zauważyłem. Tak jak magazyny energii kilka lat temu były nowością, dużo się mówiło, mało tego było, tak teraz mam wrażenie, że to samo dzieje się z wodorem. W jednej hali praktycznie ten wodór zdominował tą halę. Jest wielu producentów, których nie podejrzewalibyśmy o to, że mogą mieć coś do czynienia z wodorem, pokazują elektrolizery, czy w ogóle kompleksowe rozwiązania w zakresie właśnie pozyskiwania wodoru, wdrażania tego wodoru i wykorzystywania tego wodoru. I to, o czym się często mówi w Unii Europejskiej, że ten wodór to faktycznie jest paliwo przyszłości. Teraz na targach widzimy, że technologia podąża za tymi deklaracjami politycznymi. Oczywiście jeszcze jest szeroka dyskusja, czy to się opłaca, w jakich warunkach się to będzie opłacało, ale technologia już jest. Dla mnie to też było pewnym zaskoczeniem, jak zapytałem jedną z firm, dokładnie Longi, o jaką mają moc produkcyjną elektrolizerów i to jest poziom 2 gigawatów, czyli w takiej mocy elektrolizerów rocznie są w stanie wyprodukować. Naprawdę, naprawdę duża, duża skala, która będzie potrzebna Jeżeli wodór ma się stać tym paliwem przyszłości, współpracując oczywiście z energetyką odnawialną, wiatrową czy fotowoltaiczną.
Sporo osób z Polski widziałem, sporo firm instalacyjnych i też jak zwykle oczywiście zwiedzali stoiska z falownikami i z modułami, ale rzeczywiście też widziałem ludzi z branży, którzy poszukiwali magazynów energii, też wspominając o programie Mój Prąd 4.0.
Tak, jak jeszcze właśnie kilka lat temu te magazyny energii to były dla nas z Polski taką atrakcją, no, która fajnie było popatrzeć, ale nie było na to rynku. Teraz widzimy, że ewidentnie ten rynek się pojawia, choć to też informacja dla Państwa nie najlepsza. Jak rozmawiamy z producentami, z dostawcami, to są bardzo duże problemy z dostępnością magazynów energii.
Czyli ceny nie będą spadały na razie.
Niestety nie będą spadały, choć nawet to chyba nie jest największym problemem, ale tak jak wielokrotnie mówiliśmy w naszych wideoblogach o tym, że ogólnie jest problem z łańcuchem dostaw, to magazyny energii to bardzo, bardzo mocno dotyka i tutaj często trzeba będzie decydować się właśnie na taki magazyn, który jest dostępny, a niekoniecznie ten, który by najlepiej nam pasował.
I to wszystko na dziś z Monachium. Pozdrawiamy serdecznie. Bogdan Szymański, redakcja Globenergia.
Grzegorz Burek.